No cześć, witam już w kolejnym odcinku cztery S League. To jest jakaś chyba nowa mapa, coś tam Aranev wspominał na nowym modzie. I, i oczywiście na samym początku się zabiłem, tak jak mój towarzysz. Coś będzie trzeba ogarnąć, coś tutaj. Symi właśnie skokami, on żyje nadal. Jak widzicie, jestem jakoś nowo ubrany. No, ja udało mi się wskoczyć. Zmienię się na broń, na moją nową broń. Aranev uda...
Ja jeszcze tego, ja jeszcze tego za bardzo nie ogarniam, te nowe mapy. Szczerze, bo muszę powiedzieć.
Zabiłem! U, ale, ale gość, ale gościu teraz mnie zabił.
Tu chodź w te nowe mapy.
O, Aranevowi też udało się wejść, to nie jest wcale takie trudne.
Dobra. No nie jest, tylko to trochę wkurza.
Jakby co, znowu jesteśmy razem w naszym teamie. Teraz tak, to jest jakiś deathmatch chyba.
Tak.
No, no i bardzo dobrze. O, Aranev, zabili cię.
Co wiem. Już ogarnąłem, y, jak się tu wchodzi.
Kupiłem sobie jakiegoś machine guna, nie wiem, o co chodzi w tym. Będę musiał sobie ku...
Chyba, chyba nawet poleciłem go kupić. Jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, taka po pomarańczowa broń.
Nie, może ci poleciłem, może nie. Wie. Fuck.
No co za debil, no.
Tak średnio mi wychodzi zabijanie ludzi.
No. Mi też. A jestem na pierwszym, przedostatnim miejscu. Jestem lepszy od mojego bardziej...
Dobra. Serio, ja tu lekkie lagi ci powiem na tej mapie.
No, ja akurat mi idzie gładko, ale mnie jadą jeszcze.
W dwójkę to samo możecie. Nie, ja tu mam lekkie lagi na tej mapie.
Postanowiłem ich trochę haraszować stąd, ale dobra, trafiłem tylko raz.
O, Turek, jak wyglądasz.
No co, zmieniłem sobie trochę image.
No ja też, patrz. Co ty kupiłeś? A, kupiłeś ciężkie, ciężkie działo. Ja nie mogę, ale ja do dupy staty mam teraz. What the f... Ej, nie, to jest...
Ale koza... Ale kozaki grałem na tej mapie. pięć pięć mam statę, a Aranev ma zero osiem.
Stary, do dupy mi idzie ta runda. Dobra, nie, muszę, z- muszę z daleka strzelać.
Uuu, teraz nie udało mi się przeskoczyć w ogóle tam.
Aranew.
Co?
Fajną masz koleżankę obok.
Nie. Zazdrosny?
Nie. Nie lubię Azjatek. Chyba że tam Katarinę. Katarina była niezła.
Dobra, nie, ja muszę te, te lagi trochę ogarnąć.
Jestem w jakimś wodzie czy czymś. No, zabili.
Jestem w takim głupim miejscu, że po prostu stąd jak się skoczysz, to do przepaści tylko. Tego muszę tu kampić teraz.
Nie wiem, widzę cię. Jesteś na piątce. Ej, tu, go, tu gościu jakieś, jakiś szajs, jakąś barykadę zrobił.
No ja muszę teraz... Ja muszę...
No.
Dobra, już nie muszę kampić.
No co za główienko. Ściągnął cię gościu.
Tak.
No. Mm, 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 mm. No bo cię widzę, jesteś... No, naprzeciwko mnie.
Teraz jestem w dobry, dobrej tej, bo mo mogę zejść.
No znowu mi się nie udało, jaki szajs.
Ci czerwoni wygrywają tak w ogóle.
No, dwoma fragami. Mm, z trzema.
Wiesz? Pierwsze po drugie oni tutaj wszyscy tam razem stoją i się nie da z nikim jednego.
Dobra, Aranew, poczekaj, skocz i pójdziemy gdzieś razem. Ja będę chodził z moim machine gunem. No fu.
Dobra, nie. Nie, ja znowu muszę kampić turek, bo tu się nie da skoczyć.
Ja zabiłem kogoś. Ale oczywiście bez asysty się nie odbyła.
Biłem kogoś? Zabiłem.
Kurde, wypchnął mnie z mapy. No co za gościu, no. No. Dobrze. Aranew kamper. O, siema.
Stary, ja muszę, bo inaczej ja spadnę tutaj.
Będę kampił z tobą.
No bo patrz, widzisz, jak tutaj tak zejdziesz, to potem spadniesz tylko.
Nie.
Tak, no to sobie zejdź. Proszę bardzo.
No. <laughs>
Ja mam taką fajną broń z, z przybliżeniem, nie?
No, to też sobie...
To ści- ściągną cię.
No, też sobie ją chyba kupię. No, następnym razem.
A co mam?
No.
Ona robi słaby damage, ale ma daleki zasięg.
Ma nieskończoność w magazynku. Dobra, lecę i tyle. Może mi się uda. Dobra, nie udało się. Mam cztery fragi.
No, on, on ma jakąś dobrą broń. Ja mam, ja mam sześć fragów.
Kto?
Tamten gościu z jakąś niebieską... Czymś.
Na, w naszym teamie?
Nie, ich.
To ma snajper. To jest taki typ snajperki.
To są...
Tutaj.
Ale to nie jest, to z bliska nie bił.
No to chyba nie snajper. Czekaj. Tu mogę sprint.
No, ale debilki, no. Zabiłeś się, Aranev.
Co wiem, znowu byłem w dupnej pozycji. O, widzę cię.
No, ja ciebie nie widzę. Gdzie jesteś?
Za barykadą.
Aha.
No, tam się zabija z daleka. Dobra, schodzę na dół. Nie będę kamperem.
No. No ogarniam jeszcze za bardzo tej gry.
Ja mam tutaj lekkie lagi na tej nowej mapie, co mnie wkurza.
Dobra, koniec rundy. Jeszcze mam nadzieję, że zdążę przeskoczyć.
Już runda zaraz kończy. Dobra.
No.
No to się już zaraz kończy.
Jeszcze mnie, jeszcze mnie gościu zabił <laughs> pod koniec. O. O, co to jest? Jakieś...
Takie piłki.
Jakieś latarki tańczą. Ach, half time, druga połowa.
Ej, ej, stary, to była tylko jedna połowa.
Z, za dziesięć sekund, proszę Państwa, druga połowa. Zdążymy jeszcze zrobić drugą połowę. To jest chyba czas na jakieś przygotowanie się albo coś do drugiej połowy. trzy, dwa, jeden i...
O, no to lecimy.
Startujemy, dobra.
Dobra, jestem w dobrym miejscu, więc mogę lecieć.
Jak widzę, że, widzę, że staty się nie usunęły w ostatniej rundzie.
No, bo to jest, to była dopiero ten, pierwsza połowa.
Dobra, tam, tam będzie zła.
Przez lagi za bardzo nie mogę skakać. Dobra. Już mam lepsze to od ciebie.
No masz, bo jesteś bardziej doświadczonym. Fu. Dobra, Ranew, wchodź tam, bo oni tam się panoszą.
O tu. No idę. Nienawidzę tego miecza, nie? Co ten gościu ma. On stunuje. To jest jeden z najgorszych. Dobra, Turek, chodź. Idziemy.
Uuu, wypchnęli mnie z mapki.
Nie, dobra, ciężko jest. Nowa mapa fajnie wygląda, tylko jeszcze muszę się do niej przyzwyczaić. Turek, pomagam ci z daleka.
No, gościu.
Pomogam ci z daleka, no co?
Zabrałeś mi fragi.
Asystę dostałeś chyba, czy nie?
No to co, ale ja nie, nie, nie dostałem nic. Ja chcę fragi, a nie asysty.
Dostałem asystę. Gdyby nie, abyś zginął wtedy tam.
Nie, ja bym go zabił.
Ach. Chwilę ci pomagałem z tymi dwoma, ale chyba padłeś.
O, w, w trzech na jednego? No dobrze, dobrze. Honorowe, honorowa gra. Taką lubię najbardziej.
Nie? I dupa, i spadnę. Ale trochę nieprzemyślana jest ta mapa.
Czemu?
No bo tutaj niektóre są miejsca, gdzie się nie da w ogóle na, na tą platformę wejść tam, nie?
No.
I się spada w, w dół. No chyba, że tu jest jakiś sposób, żeby tam wejść. Którym ja nie wiem.
No. No, znowu w trzech na jednego, no.
Padłeś? No nie honorowi są.
O, Aranew, jestem z tobą.
Już nie.
Dobra. Trzeba jakoś załatwić, co? Może uda mi się jakoś stąd... Ej.
Ej, mamy drugi level chyba.
Nie wiem, o co chodzi z tymi levelami. Może można przeskoczyć z platformy... Mm. Myślałem, że będę mógł przeskoczyć z platformy na platformę.
Ja nie. W dwóch to są mogą.
Ej, no znowu jestem na tej głupiej.
Ale to jest porąbane, nie? Oni ciągle w dwójkę chodzą i jeszcze ten miecz stunuje.
Ty też jesteś na tej głupiej. <laughs> Nie, ty jesteś na tej fajnej właśnie.
Nie, jestem, jestem na tej dobrej, no akurat. Się złożyło.
Ale znowu na tej głupiej. A może mi się uda przełożyć.
Dobra, nie, zaraz będę musiał ogarnąć talent. Czemu mi w ogóle nie idzie?
No, zabili mnie. Musicie przyznać, że gra jest ciekawa. Godna zagrania. Ale i ogarnięcia jej trochę lepiej niż my na niż ja na początku. I Aranev z tym skakanie na tych platformach głupich.
No co mapa jest to jednak trochę nieogarnięta.
No i znowu nie jest. Kurczaki, no.
To jest wymarzona mapa dla kamperów.
Mhm, ale tu cię mogę ściągnąć łatwo. No i znowu tu.
Ja nie m... Lol, ale K S. A nie, dostałem asystę, dobra. Albo raczej ona dostała asystę. Daj snajpki. Nie, stąd chyba nie zejdę. A dobra, zresztą typie. Jak inni mogą kapić, to ja też mogę. Fuck, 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 fuck. Dobra. <laughs> Jednak nie mogę. O, Turek, co kampisz?
Bo ja nie mogę przeskoczyć, bo jestem w tym najgorszym miejscu. Na piątce jest. A piątka jest zła.
Dobra, ja byłem akurat w miejscu, gdzie można przeskoczyć.
On przeskoczył. Tylko ja nie mogę jakoś przeskoczyć.
Nie, mi się wydaje, że tutaj jednak jest coś, o czym nie wiemy.
Na pewno jest jakiś sposób.
Akurat jestem teraz na tej fajnej platformie. No nie, weź mi wyjdź z tym mieczem.
No co za gościu?
Ja stary nienawidzę tego miecza, nie? Co on używa.
Jakiś skurde?
Plasma Sword, stary, to jest taki zrąbany miecz.
Czemu, nie, czemu się nie respawnuje? Dobra, już się respawnuje.
No i snipe you nie jest, on nieźle tutaj koksi.
Kto?
I snipe you.
O, Aranev, znowu jesteśmy razem.
Dobra, teraz chodzę z moją kosą. O nie, nie, nie ten gościu, ten co stunuje. Stary, pomóż mi to, nie.
Pff, pyty, no.
Czemu w ogóle mi nie idzie atak? Klikam i mi nie idzie.
Nie wiem, o co chodzi, ale to ona pewno jest sprawka tego gościa.
Dobra, stary, chyba to przegramy.
No, byłem blisko, ale znowu byłem do tej, przy tej głupiej platformie. A i snipe jest dobry. Siema, siema Aranev.
No tak.
Patrz, ona przeskoczy to.
No stąd się da przeskoczyć chyba.
Da się. Przeskoczyłem.
Widzisz, no da się, tylko ja tutaj chcę pokampić trochę. Bo ten gościu ciągle mnie stunuje tym swoim mieczem. I to mnie powoli zaczęło wkurzać.
Dwa trupy zrobiłem tak jakby.
Dobrze, dobrze. Co? Dobra, ktoś mnie snajpi, to spadam.
I, i zrobiłem taką, jakby sam się zabiłem. A czemu? Tu musisz na ten speed attack, speed ruchu od razu.
No ja wiem, tylko że mi nie skoczyło, bo mówię, mam lekkie lagi tutaj.
Znowu mi nie skoczyło. No raz mi skacze, raz nie skacze. No ha.
Dobra, nie, ale lecę tam. Dobra, nie lecę, bo jestem w tej głupiej platformie.
Dwóch na jednego. Dobrze.
Chyba jestem na szóstce. Dobra, jestem na, na szóstej platformie. To mnie snajpi.
No, byłem blisko. Widziałeś Aranev, nie?
<laughs>
Szkoda, że tu nie można się chwycić jakiejś platformy i się podpiąć pod nią.
Ale nie jesteśmy tu najgorsi, to jest dobrze. To jest od nas, od nas gorszy. Niech się ta runda skończy, bo muszę lagi ogarnąć. Ej, ona się zaraz kończy. Jakby co.
No, dobra. trzydzieści sekund. A więc już powoli będziemy się żegnać. Chyba zdążę się jeszcze zrespić. Nie. Już.
Już koniec.
You lost the match. Przegrałem mecz.
No.
O, Rocky... Chyba zdobyłem poziom drugi. Confirm.
Dostałem trzeci.
Dobra, on to love. I to jest nasza postać, jak zawsze. Ja cofnę jeszcze to, wybieram postaci. Więc do zobaczenia już w kolejnym odcinku, w kolejnej grze. Będzie znowu dużo zabawy, dużo śmiechu, dużo ścian, dużo platform, dużo wszystkiego, co jest szalone, złe i w ogóle. Bardzo zapraszam też do subskrybowania nas i... bo subskrypcje będą nas nakłaniać do większości filmików właśnie z F P S-ów, takich jak właśnie S cztery League i innych podobnych takich do tego gier. Więc Aranev, ty chcesz coś powiedzieć naszym widzom, coś ogłosić, coś na swoim kanale, coś powiedzieć, coś, nie wiem, powiedz coś, coś tam masz kilka czasu jeszcze, ja tu coś porobię. A ty możesz powiedzieć co chcesz.
Ym, no, jeżeli lubicie dynamiczne gry, F P S-y, to, to mo-, oczywiście to jest gra dla was. No, ogólnie więcej do powiedzenia nic.
O, żeś się wypowiedział, stary.
Ła, zaszalałem. Ale dobra, nie, czekaj, muszę te coś z tymi lagami. Co tu zrobić takiego?
Posiedzę ja trochę w sklepie, ale teraz zakończę ten odcinek, więc żegnam się z wami gorąco. Tak gorąco, że... No, tak gorąco, że bardzo gorąco. Nie jestem w stanie wyrazić tego, jak gorąco się z wami żegnam. Więc na razie do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Wiecie, wiecie gdzie nas szukać. Po prostu wpisujecie w YouTube Turek Gaara, wchodzicie w nasz kanał, oglądacie wszystko co chcecie. Mam nadzieję, że wszystko wam się spodoba. Chociaż możecie też hejtować, ale nie chciał, uni-, chciałbym uniknąć czegoś takiego, więc na razie żegnam się z wami do następnego odcinka Turek i...
Aranev.
więc na razie.